Dzień dobry, dzień dobry. Witam na YouTube from Just Delicious X.
Hello! Witamy Was w przepisie na mochi. Mochi? Mochi. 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 <laughs> Mochi. Jest to ekstremalnie pyszny przysmak japoński. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest, wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że już wiecie, że mochi są pyszne i dlatego przyszliście po przepis. Zaczynamy. Co prawda mochi są japońskie, ale w Tajlandii też wszyscy oszaleli na ich punkcie. Co będziemy potrzebować? Mąkę z tapioki do kupienia w azjatyckim sklepie lub można znaleźć też w dużych supermarketach. Możecie zrobić pół na pół z mąką glutinous rice, czyli mąka z kleistego ryżu. Ja będę używać dzisiaj najprościej, czyli jedna szklanka naszej mąki z tapioki. Dobra, przekładam ją do miseczki. Jak się rozsypie na boki, to nic, ponieważ później i tak będziemy tutaj coś robić na tym stole z tą mąką. Ok, mamy mąkę. I teraz, jeżeli chodzi o mochi, możecie znaleźć przeróżne jego kolory. Może być zielony, tak jak ten, może być różowy, może być niebieski. I dzisiaj zrobimy właśnie niebieski z Butterfly Pea Powder, czyli taka bardzo tajska wersja, ponieważ wszyscy w Tajlandii uwielbiają Butterfly Powder. Ja używam polskiej firmy. Naturalny proszek, 100% naturalny, możecie spojrzeć, którego zresztą jestem ambasadorem i stworzyłam serię przepisów z e-book. Dodajemy tego barwnika, bo możecie zrobić na przykład zielone z maczą, czy delikatnie trochę soku z buraka, wtedy będzie właśnie różowe lub czarne z węglem. Dodajemy na początku tylko trochę. Tylko trochę, ponieważ ten mój barwnik jest dość mocny, więc tak naprawdę sobie wymieszam to i zobaczę, czy będę potrzebować więcej. Myślę, że to może być wystarczająco. Dlatego też jest też fajne, że on starcza na bardzo, bardzo długo. Dobra. Mamy mąkę naszą wymieszaną. Teraz dodaję do niej coś słodkiego. No to jest słodycz, więc musi być coś słodkiego. Normalnie wersja na mochi zawiera po prostu maksymalną ilość cukru. Na szklankę mąki dwie mąki cukru podają nasi japońscy przyjaciele. Ale my dzisiaj damy erytrolu, pół takiej filiżanki, to jest pewnie, możecie zobaczyć, ile to będzie łyżek. Pewnie z jakieś 6 łyżek, coś takiego. No ma być trochę słodko, ale erytrolu to nie musicie się tak bać, więc... Ale będzie dobre. Mamy tutaj trzy składniki tak naprawdę. Mąka, cukier i nasz barwnik.
Myślę sobie, że dodam jeszcze chyba troszeczkę go więcej. Teraz jak wymieszałam, to widzę, że jest leciutki niebieski, a chcę zrobić taki jednak bardziej mocny. Te mochi to też jest super pomysł na Halloween, które się zbliża, bo możecie wypełnić go właśnie nadzieniem z dyni. Jeżeli chodzi o nadzienie, to zaraz będziemy o nim mówić. Dobra, mam tutaj teraz niebiesko już. Dobrze, słuchajcie. Czego brakuje? Brakuje bardzo prostego składnika, jak woda. Biorę sobie tą szklankę, tą samą, którą używałam, i nalewam wody. Nalałam jedną szklankę wody, mniej więcej tyle będzie potrzeba, ale będę dodawać ją powoli. No i słuchajcie, stopniowo teraz dodaję wody tutaj. Ach, zobaczcie na ten kolor, który się tworzy. Ok, na razie tyle. Mieszam sobie. Możecie to zrobić rękoma. Ja tutaj staram się jakoś bardziej kulturalnie, żeby to wyglądało, ale pewnie zaraz się też przerzucę już na ręce. Słuchajcie, to już się robi takie kleiste, bo o to właśnie chodzi w mochi, że to są takie żelki. Jest bardzo kleiste właśnie dzięki naszej mące z tapioki lub z mąki z kleistego ryżu. Patrzcie, nawet dałam za dużo tego proszku, nasze mochi będą bardzo mocno niebieskie, czyli przesadziłam. Czyli można było dać mniej. Moje będą mocno niebieskie. Ale musicie też wiedzieć, że pod wpływem temperatury wytraca się trochę kolor, więc może wyjdzie dobrze. Ok. Słuchajcie, wydaje mi się, że wystarczy tej wody. To był eksperyment. Przyznam Wam się, że pierwszy raz robię te mochi w życiu i jesteśmy tutaj <laughs> zupełnie na jolo. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Ok. Rozmieszałam to teraz. Teraz słuchajcie. Najprostszy przepis. Nawet nie trzeba żadnych piekarników na pewno. Nie trzeba palników. Jedyne co nam trzeba to mikrofalówka. Słuchajcie, bardzo ważna kwestia, to ma być naprawdę gładziutka masa, tak? Także mieszamy aż do momentu, aż będzie to super, super gładkie. Ta mąka będzie ładnie rozmieszana. I teraz tak, otwieram sobie mikrofalówkę, nastawiam na mocno, czyli na high, <laughs> na high volume, mocny power będzie, dobra. I przykrywam sobie drugim talerzem. Niech będzie tak. Dobra. Wstawiam. Dobra, inaczej zrobię. Wstawiam raz jedno. Teraz przykrywam i nastawiam na 3 minuty. Takie gotowanie.
Tam jak mi się w mikrofalówce nagrzewa, to ja sobie od razu tutaj przygotowywuję blat z mąką. Mi się już kończy mąka. No ale damy radę. Właśnie ta mąka z tapioki, tak? I sobie tutaj przygotowywuję blacik. I czekam na nasze mochi, które będziemy tu rolować. Słuchajcie, gotowe. Jesteśmy równie przerażeni, co z tego wyszło. O, mamma mia. Uważajcie, bo jest mega, mega gorące. W ogóle zmieniło kolor. Patrzcie, co tu z tego się zrobiło. Wow. Dobra. Biorę łyżkę.
Oh, mama.
Słuchajcie, to jest właśnie to, co miało być. Patrzcie, jakie to jest kleiste. Teraz trzeba to wyjąć i przełożyć na blat. Słuchajcie, teraz jest to bardzo gorące, więc ja chwilę poczekam i zrobię wypełnienie. Wypełnienie. Tak naprawdę zupełnie to zależy od Was. Często w Japonii jest z fasoli. Ja chciałam zrobić czekoladę, ale niestety wczoraj wieczorem miałam ochotę na czekoladę i nie mam już czekolady, zjadłam całą, więc zrobimy wypełnienie z masłem orzechowym i też będzie czekolada, będzie biała czekolada. Dodam odżywki o smaku białej czekolady, półulubionej, tak mnie namówił. Także mamy 2 łyżki masła, bardzo proste, i dodaję miarkę, może miarkę i pół. Zazwyczaj robię wszystko na oko, więc później oczywiście ten przepis będę dla Was spisywać na dole. Teraz tak jak widzicie. Masło orzechowe mieszam sobie z odżywką. Dodam jeszcze tutaj troszkę mleka kokosowego. Słuchajcie, nasze wypełnienie tutaj oczekuje. Będziemy brać taki kawałeczek, robić z niego kulkę i przygotowywać do wypełnienia do środka mochi. Właściwie możecie sobie przygotować od razu wcześniej takie kuleczki, żeby później nie bawić się, że trzeba myć cały czas ręce, zmieniając, raz biorąc mochi, raz robiąc kulkę z wypełnienia. Więc to jest mój taki tip, żeby sobie zrobić te kuleczki wcześniej.
Słuchajcie, no idealnie, bo to już jest trochę mniej gorące. Teraz już mogę sobie wszystko z tym zrobić, więc na tej mące ja sobie to tak roluję, wyciągam jeszcze trochę. Tu co się oderwało, to wkładam do środka. No i <laughs> trochę się z tym pobawię, żeby to się bardziej tu zakleiło. Fajnie jest chyba tak właśnie kostkami docisnąć. Słuchajcie, dodałam więcej wody troszkę i fajnie się zaczęło robić. No, trzeba eksperymentować. Jest to moje pierwsze mochi w życiu, więc bądźmy wyrozumiali. Ale dobra, robię taki rulonik. I teraz biorę bardzo ostry nóż. Patrzcie, jak to się ciągnie. Wow, ok. I 3, 6, 8 kawałeczków. Tniemy. Wow, raz, dwa. Biorę sobie teraz taki jeden i dokładnie w środku rozciągam, robię miejsce. No i wkładam tutaj pierwszą kuleczkę. Rozciągam mochi i zaklejam do środka. Trochę tutaj nam chce wyjść. Z tym zaklejaniem jest ciężko, Wam powiem, na pierwszy raz. Bo w przepisie też mówią, że jak coś, to żeby tą mąką tutaj właśnie resztkami porolować bardziej. No trochę, no nie jest idealne mochi. Dobra, zobaczymy, jak wyjdzie drugie. Dobra. Robimy drugą. Wkładamy, zaklejamy. Jeszcze sobie tutaj tak roluję. I tymi zaklejonymi rogalikami w dół kładziemy. Ok. Bierzemy kolejny. Patrzcie. O, ten się fajnie klei. Jezu, jak się tu rozciąga.
Hello.
<laughs> Okay. Zrobiłam naprawdę duże te kulki nadzienia, też musicie przyznać. Słuchajcie, robimy to, co możemy. Pierwsze podejście do mochi. Będzie to fajny film, mam nadzieję, mimo wszystko. <laughs> Zaklejam. Powiem Wam tak.
Może nie wygląda idealnie, ale z tego, co my już spróbowaliśmy, to smakuje bardzo dobrze. No to trochę wyszło, to nic. Słuchajcie, co się robi w takich sytuacjach? Będzie filmik, co się robi, jak nie wychodzi. Wtedy bierzemy wiórki kokosowe i obtaczamy ładnie te mochi dookoła i tak będzie ładnie. Dobra, to lecę tak do końca.
Ten
Uuu! Mamy jednego, dobrze wyszedł. Ten jest naprawdę, naprawdę ładny. Dobra, mamy nasze mochi nie do końca idealne. Bierzemy sobie wiórki kokosowe i bierzemy takiego, dobra, ten jest bardzo dziwny. Bierzemy sobie takiego troszeczkę osobnika, który się nie udał. I obtaczamy go w wiórkach kokosowych. I proszę bardzo, mochi. Tik, tik, tik. Bierzemy kolejnego. Kochani, mamy już gotowe. Pokryte w wiórkach i gotowe. No i teraz trzeba będzie spróbować i zobaczyć, jak wyszło. Chwila prawdy, zobaczymy, jak wygląda mochi w środku. O, jest słodkie, jest dużo wypełnienia. Czyli tak jak powinno być w najlepszych rzeczach, zawsze jest najwięcej wypełnienia. Czas na próbowanie z moją kamerzystą. Cheers. But it tastes like mochi. Approved? Mamy to. <laughs> Myślę, że praktyka czyni mistrza. I myślę, że i tak to jest super pomysł na deser, na przykład jak nie ma piekarnika w domu, jak w naszym przypadku teraz. Mam teraz całą zaklejoną buzię nimi, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że jeżeli podobał Wam się ten przepis i inne przepisy, to dajcie lajka w górę i pamiętajcie o subskrypcji, by nie ominął Was żaden nowy filmik z przepisem. Pa, pa!